Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Małgorzata Frymus, witam w piątkowej rozmowie pod krawatem. Naszym gościem jest dziś Jolanta Aniszewska, dyrektorka Książnicy Stargardzkiej, pisarka oraz badaczka historii Stargardu. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
W tej ostatniej roli to może w drugiej połowie naszej rozmowy. Już dziś rozpoczyna się w Książnicy Stargardzkiej pierwszy festiwal literacki Wielogłos. To potrzeba takiego festiwalu mm, zrodziła to wydarzenie, czy może trochę zazdrość, że w Książnicy Pomorskiej po raz trzynasty za chwilę rozpocznie się festiwal czytania?
Zazdrość to może nie jest najlepsze słowo, ale rzeczywiście festiwal literacki, zacznę od Książnicy Pomorskiej, który odbywa się w Książnicy Pomorskiej, jest fantastycznym świętem książki, fantastycznym świętem pisarzy i jest na czym się wzorować. I myślę, że to jest doskonały wzorzec, by korzystać z doświadczeń koleżanek i kolegów ze Szczecina. Natomiast w naszym przypadku zadziałała chyba jednak bardziej zdecydowanie potrzeba i to nie ulega wątpliwości. Ja o festiwalu myślałam gdzieś tam już na początku swojej przygody zawodowej z Stargardzką Książnicą, a natomiast y, przygotowanie festiwalu jako takie y, wydarzenie, które wymaga organizacyjnie y, dosyć dużo, ale wymaga też przede wszystkim publiczności, która zechce na ten festiwal przyjść.
Dzisiaj jesteście gotowi na to? Oni chcą przyjść?
Wydaje mi się, wydaje mi się, że tak. To oczywiście okaże się już dzisiaj po południu i okaże się jutro i pojutrze, a czy publiczność nas nie zawiedzie, ale nie robi się wydarzeń w instytucjach kultury dla e, pracowników, dla robienia wydarzeń. Te wydarzenia zawsze się robi z myślą o publiczności, a my obserwujemy a na naszych spotkaniach autorskich, na wydarzeniach, które realizujemy w Książnicy, obserwujemy naprawdę duże zainteresowanie odbiorców, nie zawsze naszych czytelników. I to też jest bardzo dobre, że odwiedzają nas także osoby, które przychodzą po prostu korzystać z naszej oferty edukacyjnej, kulturalnej czy społecznej. Więc festiwal jest troszeczkę takim, taką odpowiedzią według mnie na to zapotrzebowanie.
Zanim o samym festiwalu, bo rzeczywiście o siedemnastej dzisiaj um, inauguracja, to powiedzmy, czy rzeczywiście dzisiaj biblioteka musi pełnić rolę bardziej domu kultury niż tylko biblioteki?
Mhm. Biblioteka dzisiaj musi szukać swojego miejsca. Ja bardzo nie lubię tego szufladkowania, czy dom kultury, czy biblioteka, bo ono zawsze jest takie oceniające. Domy kultury mają swoją funkcję, mają swoją rolę, one też muszą się dostosować do swojego czasu i do otoczenia i tak samo biblioteki, biblioteki niewątpliwie, i o tym mówią wszystkie doświadczenia, nie tylko bibliotek polskich, ale rozsianych gdzieś tam w całym świecie, że dzisiaj człowiek potrzebuje a pewnej bliskości, pewnej relacji z drugim człowiekiem i potrzebuje miejsca, w którym może tą relację nawiązywać i może gdzieś tam poszukiwać także samego siebie. Biblioteki są chyba takim naturalnym, dobrym miejscem do tego, by to realizować. Są dobrym, ponieważ przynajmniej w Polsce biblioteki oferują wszystko, co proponują swoim odbiorcom za darmo. To jest niesłychanie ważne, że ten dostęp do kultury tutaj jest dostępem nielimitowanym. I biblioteki dzisiaj muszą szukać takiej innej perspektywy, bo też wiemy, że zmienia się kultura czytania, że zmieniają się nośniki, że zmienia się nasze zapotrzebowanie na książkę, ale książka, i to jest ważne w tym wszystkim, książka zawsze powinna w bibliotece być punktem wyjścia. Róbmy wiele rzeczy dookoła, ale pamiętajmy o tym, że one zaczynają się w książkach i na książkach powinny się kończyć.
Program festiwalu literackiego Wielogłos, zaraz o samym tytule też powiemy, rozpoczyna się dzisiaj o godzinie siedemnastej, trzy dni, dość bogaty jak na początek, czyli od razu na głęboką wodę wskakujecie.
Mhm. E, tak, e, to bardzo się cieszę z tej oceny, bo to jest pewna recenzja. Program jest programem, który ułożyliśmy wspólnie z zespołem pracowników Książnicy Stargardzkiej. E, to są goście, których chcieliśmy zaprosić, którzy przyjęli nasze zaproszenie. Wydaje mi się, że jeśli już coś robimy, to róbmy od razu, próbując je zrobić najlepiej, jak potrafimy. To oczywiście Państwo już za parę godzin będziecie mogli ocenić, czy nam to się udało, a czy jesteśmy na dobrej drodze. Natomiast no, chyba nie ma sensu gradowanie napięcia. My i tak będziemy się uczyć na własnych błędach. To jest oczywiste, że na pewno a gdybyśmy spotkały się, nie wiem, za tydzień po festiwalu, to pewnie powiedziałabym, ile rzeczy trzeba zmienić. Ale niezależnie od tej, od tego i niezależnie od tej perspektywy po, dzisiaj muszę powiedzieć, że ważne jest to, by podejmując się takiego przedsięwzięcia, robić je po prostu z założenia najlepiej, jak się potrafi.
To dlatego właśnie ten głos kobiet, bo ten wielogłos, wracamy do tytułu, wielogłos, czyli różne głosy dopuszczacie do, do głosu właśnie.
Mhm. Mhm.
Tym razem stawiacie, tak czytamy na waszej stronie, że najważniejszy jest głos kobiet.
Mhm.
Czytany oczywiście różnie, zarówno kobiet z regionu, ale też z całego województwa, ale też z całej Polski.
Tak, my przyjęliśmy takie założenie, że poszczególne edycje festiwalu będą miały taką, a taką pewną powtarzalność. Tą powtarzalnością będzie zmienny wątek przewodni. W tym roku rzeczywiście jest to głos kobiet. W przyszłym roku my już znamy ten wątek, będzie to blisko, daleko. Będziemy rozmawiać o emocjach, o człowieku i o tym, jak on sobie radzi w współczesnym świecie. A drugim elementem stałym festiwalu ma być odsłona tego, co nazwaliśmy w tegorocznym programie Głosy Stąd, czyli głosy z regionu. Bardzo nam zależy na tym, abyśmy tworzyli podczas tego festiwalu taką przestrzeń, w której będzie można poznawać autorów, którzy piszą o regionie, którzy pochodzą z regionu, czy którzy zajmują się regionami. Głosy, głosy kobiet w tym roku są jako pierwsze. Szczerze mówiąc, ja nawet zastanawiałam się przed tą rozmową, kiedy pojawiła się w nas myśl, by w tym roku były to głosy kobiet. I naprawdę nie potrafię sobie tego przypomnieć. To wyszło jakoś tak samo przyszły te głosy kobiet.
Same przyszło.
Może właśnie taka jest nasza rzeczywistość, że coraz częściej chcemy dostrzegać te głosy kobiet, że zwracamy na to uwagę i że te głosy kobiet są bardzo mocne w dzisiejszej rzeczywistości. A więc e, może to w taki naturalny sposób się u nas e, pojawiło, ale myślę, że to dobrze. Zaczynać z kobietami, o kobietach, myślę, że to jest akurat dobry pomysł.
Ale co też...
Mhm.
Ale jeżeli Państwo myślą, że w programie są same kobiety, no to tak nie jest. Trochę mężczyzn jest, trochę ich punkt widzenia będzie pokazany. No może o kilku nazwiskach warto powiedzieć. Nasze, czyli profesor Inga Iwasiów.
Tak, pani profesor Inga Iwasiów już dzisiaj wieczorem taki głos i takie spotkanie tak naprawdę otwierające ten festiwal, bo, bo też musimy na to w ten spo- sposób spojrzeć. Dzisiaj również Maciej Makselon, no z kobiecym wątkiem, bo feminatywy, więc nie ulega wątpliwości, że wątek jest kobiety, kobiecy. Jutro Magdalena Grzebałkowska, jutro Mariusz Szczygieł, pani profesor Magdalena Szpunar i Rafał Podraza, też w pewnym sensie z kobietą, bo Maria Pawlikowska-Jasnorzewska wybrzmi podczas tego spotkania. I jutro debata o kobietach z udziałem kobiet, prowadzona przez panią Joasię Skonieczną. Debata o kobietach obecnych i nieobecnych, ale nie tylko na tej scenie autorskiej, nie tylko wśród twórczyń, ale również kobietach obecnych i nieobecnych w polskiej literaturze.
Wbrew pozorom, proszę Państwa, myślę, że jeżeli chodzi o obecność kobiet w literaturze i w ogóle w życiu społecznym, mamy bardzo dużo do nadrobienia. Nam się tylko tak wydaje, że nie ma o czym mówić, że to dawno równowaga jest. Niestety jej nie ma i to dopiero widać wtedy, kiedy się zaczyna programy układać, kiedy się zaczyna do tego, temu się bardziej przyglądać. Myślę, że tutaj na tym festiwalu rzeczywiście będzie można się sporo temu przyjrzeć i jakby odkryć to, co zostało przykryte albo zapomniane. Ale też chciałabym powiedzieć może tyle jeszcze o festiwalu, że to nie jest przegląd nowości tylko.
Mhm.
Nowości też są, ale to nie jest przegląd nowości.
Tak.
To nie o to chodzi.
Nie, nie o to chodzi i to bardzo, bardzo dziękuję, że pani zwróciła na to uwagę, bo my nie chcemy być... Przede wszystkim zacznijmy od tego, że festiwal jest robiony w mieście, który nie ma siedemdziesięciu tysięcy mieszkańców, tak? Nie, nie jesteśmy tą główną biblioteką województwa, byśmy musieli czuć tutaj pewną misję Nadążania za rzeczywistością, tą taką najbardziej bieżącą. Literatura wymaga pewnego namysłu, wymaga często odległości czasowej i my tutaj nie chcemy narzucać sobie tego rytmu aktualności. Są takie książki, które nie starzeją się nigdy. Wiemy o tym wszyscy doskonale. I także w tym świecie literatury współczesnej wiele takich książek się pojawia. Są autorzy, którzy tych książek napisali już wiele i czasami warto poprowadzić te rozmowy także w ten sposób, by wykorzystać ich doświadczenie, by wykorzystać ich kreację twórczą, ich przemyślenia, które są widoczne w wielu literackich pozycjach, by to one były przedmiotem tej rozmowy. Nie chodzi o to, żeby to były te czołówki gazet, tylko chodzi o to, żeby ten festiwal był takim również czasem pewnego spokojnego namysłu i pewnej spokojnej rozmowy, w której literatura będzie tym punktem, który ją wywoła.
Tyle na naszej antenie. Ciąg dalszy rozmowy z panią Jolantą Aniszewską, dyrektorką Książnicy Stargardzkiej, już na naszej stronie internetowej, czyli oczywiście radio szczecin kropka p l, na naszym Facebooku czy kanale YouTube. I myślałam, że jednak trochę mniej czasu poświęcimy festiwalowi, bo chciałabym porozmawiać o tym, co się dzieje u was w Książnicy poza samym festiwalem i tego jest sporo, ale żeby nie umknął mi bardzo ważny temat, to chciałabym porozmawiać o pani też jako pisarce. Historia Stargardu to na to wieczory zajmuje pani najbardziej?
<laughs> Tak, zajmuję wieczory, zajmuję popołudnia, o ile je mam, bo rzeczywiście największym problemem jest brak czasu i to nie ulega wątpliwości. Natomiast ja historią Stargardu zajmuję się od dawna i historii Stargardu jestem wierna, chociaż jako historyk zajmuję się też tematyką jeniecką, która choć od historii Stargardu i tych wątków stargardzkich się rozpoczęła, to no już w tej chwili jest raczej taką szerszą, szerszym przedmiotem badań, także tą tematyką związaną z drugą wojną światową, teraz ostatnio z sowieckimi komendanturami wojennymi, więc takie, powiedziałabym, męskie tematy i bardzo czasami poważne.
Nawet, no nie wiem, czy to dobrze kojarzę, ale to u was był tam, gdzie dzisiaj obecnie jest więzienie, spra- chyba tam osiemset czy dziewięćset miejsc jest, niestety wszystkie zapełnione i tam ono jest na bazie dawnego takiego oflagu, obozu jenieckiego.
Mhm. Mhm. Tak, obozu jenieckiego. Tak.
Myślę, że to dobrze, że to zostało już w dużej części przebudowane, bo to bardzo smutny widok, ale wracając do historii Stargardu, czy ona jest na tyle ciekawa, czy ona jest tak ciekawa jak na przykład szczecińska? Bo ja zajmując się czasami szczecińską historią słyszę, bo Stargard był takim miastem mm, walczącym o pierwszeństwo dość długo.
Mhm. <laughs> Mhm.
Czy w tym się ta ciekawość i niezwykłość Stargardu zamyka?
To jest, to jest pytanie na bardzo długą rozmowę, powiedziałabym tak. Natomiast ja uciekłabym bardzo mocno od pewnego stereotypu tej, tej, tej rywalizacji Stargardu i Szczecina. I z historią to jest chyba troszeczkę tak, że a jeśli chcemy się nią zajmować, czy amatorsko, czy profesjonalnie, to zawsze wybieramy sobie wątek i zawsze jest to ten wątek, który nas bardzo interesuje z jakiegoś powodu. Więc i w historii Szczecina, i w historii Stargardu znajdziemy bardzo wiele niezwykle interesujących wątków. Akurat w tych przestrzeniach, w których ja się poruszam, mówię o tych przestrzeniach chronologiczno-tematycznych, ale to historia Stargardu wydaje mi się jednak mimo wszystko historią zdecydowanie ciekawszą, ale to ma swoje, tak, to ma swoje, tak, to ma swoje pewne uwarunkowania.
Niż szczecińska? Bardzo interesujący wątek.
Czasami mniejsze miasta mm, zyskują wyrokiem losu, decyzji politycznych w pewnym momencie jakąś niezwykle ważną rolę. I tak stało się z tym Stargardem e, wojennym. Więc tam się splotło bardzo wiele różnych wątków i e, tego rodzaju miasto jest wtedy fenomenalne do badania właśnie tej przestrzeni. Mówię o tych wątkach wojennych i okołowojennych, czyli tych wszystkich związanych z pracą przymusową, z jeniectwem, z różnego rodzaju obozami, które nie zakończyły się w roku czterdziestym piątym, a które miały swoje przedłużenie w obozach tworzonych przez Armię Czerwoną w ramach sieci Gubfi. My znamy sieć Gułag, a to jest kolejna odsłona trochę innych miejsc.
Mhm. Ale ta historia, która chyba jest z profesorem Krasuckim pisana, jeżeli tutaj niczego nie zdradzam, Erykiem Krasuckim z Uniwersytetu Szczecińskiego, doskonałym historykiem, to chyba nie dotyczy tylko jakby dwudziestego wieku, tylko myślę, że, że dużo większy czas.
Mhm, mhm. Mhm. Tak. Tak. Tak, rozmawiamy teraz i to, co pani redaktor przywołuje, to jest praca, którą rozpoczęliśmy z panem profesorem Erykiem Krasuckim, ale nie tylko my, bo doskonałe grono historyków pomorskich. Powiem tak, wszyscy jesteśmy z tym.
Czyli musi się cały zespół zajmować taką opowieścią.
To jest przedsięwzięcie, którego inicjatorem jest Muzeum Archeologiczno-Historyczne w Stargardzie, a, a my jesteśmy członkami zespołu, który ma wypracować kolejne tomy monografii miasta. Myślę, że to jest niesłychanie ważne, bo tych monografii e, brakuje nam ciągle. Stargard ostatnią monografię ma gdzieś tam z końcówki lat sześćdziesiątych, czyli tą bardzo, bardzo e, starą, a my już wiemy,
No i też pisano pod pewnym kątem na pewno, jeżeli się dobrze orientuję.
też, też nie, nie obejmującej, nie obejmującej takiej szerokiej perspektywy, co też jest niesłychanie istotne. Tam są wybrane pewne artykuły monograficzne, natomiast brak, brakuje ujęcia całościowego, także nawet dla tych lat, które tam są ujęte. Więc zadaniem zespołu, które postawiło przed nami muzeum, jest opracowanie takiej kompleksowej, dużej monografii miasta, która będzie przeciągnięta prawie że do czasów nam współczesnych. Więc nie będzie tam tylko i wyłącznie wątków takich bardzo trudnych i poważnych, wojennych. Będzie bardzo dużo wątków też związanych z obyczajowością i pewnie z codziennością, co myślę mieszkańców niezwykle interesuje.
Myślę, że miasto, które posiada pomnik historii, jeden z nielicznych przecież, jeżeli chodzi o zachodniopomorskie, to, no to ktoś, kto ma taka, miasto, które ma taką kolegiatę, no to na pewno musi mieć w sobie coś niezwykłego.
Mhm.
Takie kościoły nie powstają przypadkowo, takie budowle, z takimi budowlami związani są naprawdę niezwykli ludzie i warto tą historię poznać. Wracamy na chwilę do Książnicy jednak, bo pani jest dyrektorką dwa lata, tak mniej więcej, więcej?
No już nawet trochę dłużej, bo cztery właściwie, tak?
Tak? Tak, już cztery?
Już cztery lata się za chwilę skończą. Mhm.
To jest takie miejsce, oczywiście ono zależy od, zawsze od tego, kto je prowadzi. Mówiliśmy o tym, że trochę Dom Kultury i pani się absolutnie na to nie obraża, czyli nowa rola takiego miejsca, ale myślę, że czuje pani, że wprowadziła pani Książnicę jakby w nowe, no nie chcę mówić, że dwudziesty pierwszy wiek, bo już mamy dwadzieścia pięć lat tego nowego wieku, ale czuje pani, że, że udało się coś now, jakąś nową jakość wprowadzić w to miejsce?
Mhm. Czy mi bardzo zależało na tym, by spróbować mm, potem wykorzystać ten moment remontu, bo każdy moment dużego remontu jest takim momentem przełomu, takiego troszeczkę nowego otwarcia. I zależało mi na tym, by tego momentu nowego otwarcia nie zgubić dokładnie i by w, spróbować wprowadzić w instytucję e, takie myślenie, by ta biblioteka stała się biblioteką taką, jaką potrzebuje dzisiejszy czytelnik.
I ciekawości ludzi przez to.
A my wiemy, że zmienił się ten wzorzec, że zmieniło się oczekiwanie, bo nasze oczekiwanie wobec rzeczywistości w każdej dziedzinie się y, zmieniło. Y, I dzisiaj biblioteka to raczej takie miejsce, do którego y, czytelnik czy odbiorca y, chce przyjść nie zawsze tylko i wyłącznie po książkę. Y, I my taką przestrzeń i takie myślenie w tej naszej filozofii działania próbowaliśmy y, wprowadzić, by każdy czuł się dobrze i bez y, takiego oporu wewnętrznego mógł korzystać z tej naszej oferty w taki bardzo wybiórczy i bardzo dowolny sposób. I ja na przykład na spotkaniach autorskich często widzę osoby, które na pewno nie są naszymi czytelnikami, albo na jakichś warsztatach, albo na jakichś innego rodzaju spotkaniach. I to jest fantastyczne, że stajemy się takim miejscem, do którego się po prostu zagląda. Bardzo mnie cieszy, że przychodzą mieszkańcy zwiedzać albo goście. To, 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 to jest kolejna odsłona projektu, już taka ta wizualna, estetyczna, która zadziałała, że ci ludzie przychodzą i w taki naturalny sposób wchodzą w tą przestrzeń i traktują ją jako swoją. To jest fajne.
To traktowanie jako swoją oznacza też, że różne podmioty przychodzą do was i mówią, chcemy u was zrobić spotkanie, chcemy zrobić u was warsztaty.
Mhm. Mhm.
Kiedy umawiałyśmy się na spotkanie, pani mi to kilka razy, nawet powiedziałabym, podkreślała, my tylko dajemy przestrzeń.
Tak.
Tylko, a ja bym powiedziała, że w bardzo wielu przypadkach to jest aż, bo nie wszyscy chcą się dzielić tym, co mają. A wy macie taką filozofię, że to jest miejsce wspólne i tylko wy nim zarządzacie. Tak można mówić o książnicy?
Tak, do pewnego, do pewnego stopnia tak, bo to oczywiście ma swoje y, ograniczenia, ale dokładnie w ten sposób próbujemy funkcjonować. Y, w każdej społeczności jest wiele fantastycznych osób, y, które jeśli damy im tą możliwość, podzielą się swoim doświadczeniem, swoją wiedzą, tym, co potrafią z innymi. I my kilka takich cykli, kilka różnych wydarzeń, czy kilkanaście, bo to pewnie jest tego nawet więcej, pewnie jakbym policzyła, może wyszłoby i kilkadziesiąt w ciągu roku, realizujemy z, ze wsparciem mieszkańców, czy też osób, które zastukały do naszych drzwi. To jest niezwykle ważne i niezwykle potrzebne. To też jest uczenie się w praktyce tej pewnej obywatelskości i odpowiedzialności, i tej tożsamości miejsca, i tego, że to jest nasza wspólna przestrzeń. To, co mnie ogromnie cieszy, to taka inna odsłona tego zjawiska. My od czterech, pięciu lat właściwie mamy funkcjonujący przy książnicy wolontariat. Wolontariat osób dorosłych. A to są najczęściej osoby, które są już po zakończeniu swojej drogi zawodowej, które są z nami właściwie cały czas, przychodzą wtedy, kiedy mogą, wspierają nas w takich pracach praktycznych. Zakończyłyśmy przed przerwą rozmowę o festiwalu. Wolontariuszy na festiwalu będzie więcej niż zespołu Książnicy Stargardzkiej.
No jest was dwadzieścia osób, to z jednej strony nie, niezły zespół, ale jeżeli się ma większe zadania, to się okazuje, bo mówimy o całym zespole, e, łącznie z takimi teoretyczno-praktycznymi funkcjami, jak i pani dyrektor, także to z jednej strony właśnie spory zespół, ale z drugiej strony duże zadania wcale nie taki duży.
Mhm. Tak. Mhm.
Jeszcze jest parę rzeczy, o których chcielibyśmy porozmawiać, czyli dyskusyjny klub książki dla dorosłych, ale także dla dzieci, Być kobietą, Noc Poezji, spotkania, wystawy. Niestety, proszę Państwa, tyle dzisiaj. Myślę, że zapraszamy od godziny siedemnastej dzisiaj do Książnicy Stargardzkiej, która znajduje się w samym centrum Stargardu i podkreślę, wstęp jest wolny, a moim Państwa gościem była Jolanta Aniszewska, dyrektorka Książnicy Stargardzkiej.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu, dziękuję Pani redaktor. Serdecznie zapraszam na Wielogłos.
Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.